Ale tu zimno. Herbatki bym się napił. Kogo tam niesie? Już, już! O, kurier! Co tak późno?
Korki są na mieście.
Chodź! Widział cię ktoś?
Nie ma opcji.
Masz dla mnie informację?
Masz, tu są wszystkie instrukcje od bliźniaka.
Rozumiem. A ty wiesz, co tam u nich?
Z tego co widziałem, to nieźle Sylwestra im zorganizowałeś.
A daj spokój, ja nic nie musiałem robić.
Ale jak to?
No tak to.
Przecież sam widziałem i słyszałem, jak gadali, no.
No co ty, to nie ja.
A kto? Sam bliźniak?
No co ty, on? Była jakaś awaria w hotelu, dlatego nic nie musiałem robić.
Aha, no co, czyli wyjazd za nimi był niepotrzebny, niepotrzebnie tam jechałeś.
No nie, no ale kto by to przewidział, że taka awaria się stanie?
Tylko naraziliśmy się na koszty. No dobra, będę już szedł.
Tylko uważaj, żeby cię nikt nie widział. Poczekaj. Chodź. Idziesz.
Spokojna twoja głowa.
Już. No idź. W kontakcie.
Okej, w kontakcie.
Na razie.
A ty co robisz?
No sprawdzam, nie widzisz?
Ty sobie lepiej poczytaj komentarze.
Jakie?
Podobno sąsiad dziadek, jak u nas był, to ciągle grzebał przy tym wieńcu.
No i co? Jest tam coś?
No właśnie nic nie ma. A komentarze są?
Zdążył zabrać.
No co wy? Może tylko oglądał i tyle. No wiesz, jaki on jest ciekawski, nie? Wszędzie musi być i wszystko musi wiedzieć.
No ja tam nie wiem, ja bym mu do końca nie wierzyła. Tym bardziej, że już nieraz miał różne takie, wiesz, chowanki, kamerki.
Marzena, kiedy to było? Od tego czasu to już wiesz.
Tyle wody w Wiśle upłynęło.
Ja myślę, że ta sprawa ma jakieś drugie dno.
Dobra, wy se tam prowadźcie te wasze dochodzenia. Ja idę do sklepu.
Idziesz do sklepu, kup mi cukier.
To on ci jeszcze do tego cukru nie oddał?
No coś ty, przecież takich rzeczy się nie oddaje, Marek.
To po co gada, że pożycza, a potem nie oddaje? Bez sensu.
Ja nie mówiłam, że nie oddaję, tylko że pożyczył i już miałam tego cukru mniej.
Zobaczysz. Kiedyś przyjdzie, powie, że chce pożyczyć stówkę i też ci nie odda. A ty mu pożyczysz.
Ale masz porównanie?
Każde porównanie jest dobre, bo wiesz, tu mu niby nie ufasz, że coś ci ukrył w jakimś wieńcu, tu jakieś kamerki wspomnienia, a ty mu pożyczasz cukier. Soli trzeba mu było nasypać.
O nie, to by było straszne. Ja sama kiedyś pomyliłam sól z cukrem i słuchaj, wyszła słona chałka.
Może ty zakochana w tym sąsiedzie jesteś i ci się tak wszystko, wiesz, tarabani.
A puknij się.
Chodź lepiej zamknij za mną drzwi.
Dobra, idę.
Chodź. Na razie.
No, na razie. Ale mnie pan wystraszył.
Dzień dobry, pani Marzenko.
Proszę, niech pan wejdzie.
A co tam pani szuka?
A nic, nic, tak, tylko poprawiam tu wstążkę tak jakoś.
Bardzo ładny wieniec, pani Marzenko.
Tak, dzień dobry.
Dzień dobry.
Zapraszam.
Dziękuję, pani Marzenko.
Co tym razem pana do nas sprowadza?
Pani Marzenko, przychodzę oddać pożyczony cukier.
Oj, niepotrzebnie, właśnie mąż poszedł do sklepu po cukier.
Oj, to przepraszam za kłopot, pani Marzenko. Bardzo, bardzo.
A nic się nie stało. Cukru pod dostatkiem u nas.
O, proszę.
Dziękuję, przyda... Ale przecież to jest sól.
Jak to sól?
No sól, słona jak sól.
Pani pokaże. To żona musiała pomylić chyba pojemniki, pani Marzenko, przepraszam.
Nie szkodzi, nic się nie stało. Ważne, że pan pamiętał o tym, żeby oddać cukier.
O, pani Marzenko, noworoczne zasady. Nigdy nie wchodź z długami w nowy rok.
Ale i tak miał pan dług.
O nie, nie, pani Marzenko. Sylwestra kupiłem, nasypałem i czekało do dzisiaj. No tylko niestety sól. Znaczy żona nasypała.
No to pan czy żona, zresztą nieważne, i tak pan źle nasypał i został dług.
Oj, niedobrze, pani Marzenko. I co teraz?
Wiem! Musimy to jakoś wspólnie rozwiązać.
Mam pomysł, pani Marzenko. Proszę ode mnie przyjąć sól jako gratis.
O, tyle soli na Nowy Rok, a my tak nie używamy soli. Wie pan, sól nie jest wcale taka zdrowa.
No, pani Marzenko, cukier też mówią, że niezdrowy.
Ojejku, nie będziemy już tam dywagować. Dziękuję bardzo. A niech pan lepiej opowie, jak tam państwa Sylwester.
Ho, ho, pani Marzenko, zabawa była do samego rana. Tańce, pląsy, kuzynka szalała, żona szalała, o co się działo?
Kuzynka?
No tak, mówiłem pani.
Że kuzynka siostry żony przyjeżdża do nas, ta z Wrocławia.
Ach, ta kuzynka, siostra męża, żony, córki, to świetnie. Widzę, że zabawa była udana.
Kuzynka od siostry żony, no nieważne. A jak państwo spędzili Sylwestra, bo słyszałem, o, co ja słyszałem, pani Marzenko?
A co pan słyszał? Nas tu w ogóle nie było. Nie mógł pan nic słyszeć.
Mąż coś tam mówił, że zimno było w pokoju, czy jakoś tak?
A wie pan, to się zdarzyło, no to taka awaryjka mała, ale to wszystko było trymiga załatwione i naprawione.
No co, czyli Sylwester się nie udał.
Ależ skąd była super zabawa? Nie wiem, czy pan widział, jaką myśmy mieli świetną dekorację, jakie stroje. Ja miałam lata 20.
O, tak jak widziałem, 504, nie?
A jakie 504?
A nie, nic, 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 tak mi się coś powiedziało.
Nie, nie, chwileczkę, musimy coś sobie wyjaśnić. Skąd pan wziął 504?
Pani Marzenko, no, widziałem u męża na relacji.
A, no chyba, że tak. No, tak, to mógł pan tam widzieć. No dobrze. A kiedy pojechała kuzynka?
Że co? Sąsiad był w hotelu? Nie wierzę, jak to jest możliwe? Mhm, to już wszystko jasne.
Córka coś mówiła?
Nie, pewnie z koleżanką rozmawia przez telefon.
Aha. Dobrze, pani Marzenko, ja już będę się powoli zbierał do domu.
W takim razie proszę od nas złożyć żonie serdeczne życzenia noworoczne.
Bardzo dziękuję, pani Marzenko. Mężowi również proszę życzyć do siego roku.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia, pani Marzenko.
Do widzenia.
Pewnie paple znowu wypaplały, że oglądam wieniec. Paple, paple, paple.
Ale jak to możliwe?
A co ja ci mówiłam? Pytał, dopytywał, gdzie, kiedy, na jak długo.
Pokaż mi te komentarze.
Chodź.
Jestem bardzo ciekawa. Powiem wam, jestem w szoku.
Po prostu trzeba go zapytać i tyle, a nie jakieś dochodzenie robić na własną rękę.
No co ty, przecież on się nie może dowiedzieć, że my takie coś wiemy.
To co chcesz z tym teraz zrobić? Tak to zostawić?
Musimy spokojnie się teraz nad tym zastanowić, co dalej.
I połączyć wszystkie kropki.
Jakie znowu kropki?
No wszystkie, bo ja wiedziałam, że coś kombinuje.
On zawsze coś kombinuje. Jak nie to, to tamto. Jak nie jest tutaj, to przyjdzie tam.
Z tym wieńcem na drzwiach też coś jest nie tak.
Ale ja sprawdzałam go bardzo dokładnie. Jest czysty, niczego tam nie ma.
Ale to, że on za nami do hotelu pojechał, skoro mówił mamie, że jakaś kuzynka do nich przyjeżdża na Sylwestra. Jak to było? Siostra, siostry, kuzynka, nie wiem.
Kuzynka siostry żony.
No i tu jest ściema. Jak to może być kuzynka siostry żony? Przecież to i tak jest kuzynka żony.
On tylko po to to mówił, żeby nam dać informację, że tutaj zostanie, a nie pojedzie za nami do Krakowa.
To może te wszystkie usterki to jego sprawka w tym hotelu?
Brak ogrzewania, internetu, TV i tak dalej.
Zastanawia mnie tylko, po co on to robi.
Dopóki go nie przyłapiemy, to nie możemy być pewni, że to jest on.
A kto? Mikołaj?
Jak to Mikołaj?
Dobra, skończmy z tym tematem, to już się robi dziwne, po prostu trzeba połączyć kropki i wyjdzie.
Na to łączenie kropek to by się przydał jakiś dobry detektyw.
Co on tam napisał? Co to? Czemu tu nic nie ma? Kurier mnie wrobił. Ale to coś jest.